Gabriela Wagner, Studio Feng Shui kropka p l, dom na dobre kropka p l. Witam Cię bardzo cieplutko. Mówią podobno, że w internecie warto mówić krótko, dlatego ja też dzisiaj króciutko. Słuchajcie, najczęściej pytacie mnie, co zrobić, żeby w naszym życiu pojawił się dobrobyt, żeby były pieniądze, żeby był dobrostan. Ja wtedy Was pytam, w jaki sposób próbujecie to osiągnąć i troszeczkę jestem rozczarowana, dlatego że pieniądze, dobrobyt, dobrostan, dobre życie to nie wartość sama w sobie, ale to suma pewnych wartości, które nam się pojawiają. I dzisiaj o tym chciałam powiedzieć. Słuchajcie, rok metalowego szczura, całkiem nowe otwarcie, jeżeli mówimy o świat feng shui, jeżeli mówimy o cykl dwunastu zwierząt. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć o wartości najważniejszej, na którą na początku tego chińskiego roku warto zwrócić uwagę, ale również potem przez cały rok. Mianowicie chciałam opowiedzieć, uwaga, uwaga, wcale nie o pieniądzach, a o ludziach. Słuchajcie, to ludzie. Ludzie sprawiają, że jesteśmy zdrowsi, kiedy idziemy do lekarza. To ludzie sprawiają, że mamy fajną współpracę, że mamy fajnych klientów, że zarabiamy dobre albo złe pieniądze. To ciągle jest ta energia ludzka. W związku z czym my też musimy na nią popracować i nad nią e, popracować. Słuchajcie, przyjaźni ludzie, przyjaźni ludzie, e, pomocni ludzie, helpful people, e, noble people, tak mówi się po angielsku na, na tą wartość ludzi, to tacy ludzie, którzy pokażą nam drogę, którzy będą naszymi mentorami, którzy powiedzą, w którym kierunku iść, co zrobić, abyśmy osiągnęli to, czego potrzebujemy. W związku z czym na początku, absolutnie na początku, kiedy zaczynamy zmieniać w dwa tysiące dwudziestym roku, w roku szczura, te nasze domy i optymalizować ich, aby uzyskać jak najlepszą energię, zwracamy się ku obszarowi ludzi właśnie. I ten obszar ludzi w dwa tysiące dwudziestym roku, ten obszar ludzi przypada, uwaga, uwaga, w północno-wschodniej części domu. Która to jest północno-wschodnia część domu? Zobacz sobie, bo napisałam już posta, jak możemy ocenić, która część domu jest która, czy północna, czy zachodnia, czy północno-zachodnia. My dzisiaj skupiamy się na północnym wschodzie. Na północnym wschodzie mamy tak zwaną energię jedynki, energię przyjaznych, pomocnych ludzi, energię mentorów i koniecznie to, ale koniecznie od tego trzeba zacząć. Co to znaczy fizycznie, żeby tą energię aktywizować? Przede wszystkim być w tym miejscu, pracować, gotować, odbierać telefony, przebywać, bo to jest jakby w feng shui najważniejsze.
Możecie też, a nawet musicie uporządkować to miejsce. To miejsce ma być po prostu zrobione na tip-top, tak aby Wam się bardzo podobało, żeby Was w ogóle przyciągało. W związku z czym energia przyjaznych ludzi, czyli energia ludzi, który na, którzy nam pomogą, będzie w dwa tysiące dwudziestym roku przekładała się na realizację naszych planów. Ale uwaga, uwaga, jest jeden kruczek, jeden taki punkt, o którym musimy pamiętać. To jest przede wszystkim klarowność tego, czego potrzebujemy i w jakim obszarze tego wsparcia potrzebujemy. Bo jeżeli nie wiemy, że nasz biznes na przykład nie hula, dlatego że mamy złą stronę W W W, złego bloga, albo bez optymalizacji, albo bez tagów, albo bez czegoś jeszcze, co jest bardzo ważne, bądź jakiś inny aspekt życiowy, to skąd będziemy wiedzieć, że do kogoś trzeba się zwrócić akurat w tej sprawie? W związku z czym rada numer jeden jest taka: koniecznie zobacz, czego potrzebujesz w dwa tysiące dwudziestym roku. Rada numer dwa. Koniecznie zyskaj tą klarowność, w którym kierunku y, powinnaś pójść, żeby zyskać wsparcie, poparcie ludzi. Być może warto zrobić konsultację feng shui, być może warto przepatrzyć te nasze mieszkania, co nam tam jeszcze szkodzi, żeby je zoptymalizować w dwa tysiące dwudziestym roku. I rada numer trzy, konkretna rada, koniecznie uporządkuj to miejsce, ono absolutnie nie powinno być w żadnym chaosie, nie powinno być niczym zastawione. Tutaj powinna krążyć energia. Ja o różnych obszarach będę jeszcze przez cały rok mówiła. Zaczęłam od tego najważniejszego, moim zdaniem najważniejszego, bo ja też od niego e, zaczynam, e, a potem pójdziemy dalej. Będziemy patrzeć na finanse, będziemy patrzeć na zdrowie, będziemy patrzeć na naszą atrakcyjność. To jest mój ulubiony e, temat, dlatego że sama jestem kogutem i jest to niezwykle ważny aspekt w moim życiu, aby również działać przez tą atrakcyjność. O tym Wam też opowiem. Opowiem Wam o zdrowiu, gdzie, gdzie warto być, a z którego obszaru warto się przenieść i opowiem o wielu innych aspektach. Zachęcam Cię również, co jest nowością na moim blogu Studio Feng Shui, do zapisania się na newsletter, dlatego że w tym newsletterze będę wrzucała takie smaczki, takie rzeczy, które tutaj na pewno na YouTubie się nie pojawią, ale być może przyda Ci się jakaś data sukcesu, żeby na przykład y, y, zaplanować czy spotkanie, czy y, na przykład jakąś rozmowę o podwyżce, y, albo y, nawet jakiś zabieg. To wszystko tutaj na studio feng shui kropka p l, na blogu Mini Feng Shui tutaj na YouTubie. Szukaj mnie też na Facebooku, szukaj mnie na Instagramie. Oczywiście jestem we wszystkich mediach, dlatego że ja też potrzebuję pomocnych ludzi. Pozdrawiam Cię bardzo cieplutko. Zobacz północny wschód, co tam masz i koniecznie, ale to koniecznie robisz tam teraz porządek i przygotowujesz na cały rok, bo tam mamy energię tych najważniejszych dla nas wartości, a więc pomocnych ludzi. Pozdrawiam cieplutko.